Znam wiele przykładów pięściarzy, zawodników MMA, że jak trenowali w Polsce, mieli polskich trenerów, byli bardzo dobrymi zawodnikami. Jak nagle wyjechali do Stanów i chciało się amerykańskiego snu, no to gdzieś tam nagle zaczęli błądzić. Nie chcę popełnić tego błędu.
To jest Boks jest sponsorowane przez miejsce przygotowań Tomasza Adamka, Hotel Blue Mountain Resort oraz firmę Bilo Poland.
Z Maciejem Sulęckim w nowym roku. Powiedz mi, jakbyś podsumował ostatni i czego sobie życzysz na ten nowy?
No, słuchajcie, no więc podsumować ostatni rok 2018. No co ciężko powiedzieć, tak, no. Walka i tak naprawdę jedna walka i przegrana, więc 2018 rok, no nie można uznać go za bardzo udany. Później powrót w listopadzie z marnym przeciwnikiem na polskiej gali, a więc tych rezultat jest 1-1, natomiast jeżeli chodzi o tak naprawdę czysto sportowe podejście, to uważam, że ten rok jest no nie do końca udany z tego względu, że niby tą walkę wygrałem, ale pokazałem się światu. Dzisiaj nazwisko Sulęcki troszeczkę więcej znaczy niż przed walką z Jacobsem, ale to jest porażka, tak? I tyle, i na tym się skupmy. No chciałbym w 2019 w końcu, <laughs> jak to co rok mówię, zawalczyć o tytuł Mistrza Świata, a co to będzie, to zobaczymy. Ja już tak przestałem się spinać tym wszystkim, co będzie, to będzie.
No dobra, ale jakie są jakby realne perspektywy? Są jakieś nazwiska, o których myślisz albo rozmawiasz z promotorami?
<laughs> Nie, nie ma. Nie ma. Nie, nie ma żadnych nazwisk. Czekamy, jak to, że tak powiem. Też chciałem znać jakiekolwiek plany wobec mojej osoby, ale chyba nie wiadomo, co to będzie. Nie znam żadnych planów, jeżeli chodzi o ten 2019 rok. Na pewno muszę się spotkać z panem Wasilewskim, porozmawiać, ale on praktycznie też raczej chyba nic nie będzie wiedział, bo tak, no. <laughs> Nie wiadomo, nie wiadomo.
A jeżeli chodzi o wagę, to powiedz mi, bo na początku już zaczynałeś ścinać, był taki okres, gdzie ścinałeś do wagi niżej, teraz zostajesz w tej wadze, w której ostatnio toczyłeś pojedynki?
No tak, no ja nie jestem żaba, żeby skakać z liścia na liść, tak, z wagi na wagę. Chcę się ustabilizować, przeniosę się do kategorii średniej, zostanę w kategorii średniej, natomiast jeżeli by przyszła jakaś wielka oferta walki przez wagi junior średniej, no to nie ma problemu. Ja nie ma problemu, żeby zrobić wagę do junior średniej, ale tak jak mówię, ja chcę zostać w średniej, chcę spróbować swoich sił w średniej, chcę boksować z tymi największymi kozakami, a potem kto wie, może zejdę do kategorii junior średniej, tak? Jeszcze mam dużo boksu przed sobą, to może będę skakał, tak? Junior średnia, może jeszcze niżej. Nie, no ja sobie robię. Junior średnia to na pewno jest waga, w której jeszcze będę chciał boksować.
Dobra, to powiedz mi o tym wyjeździe do Stanów Zjednoczonych, bo mówisz, że chcesz wyjechać na walkę, chcesz wskoczyć jak Fury wskoczył do Wildera, czy co tam chcesz zrobić? Czy tylko podpatrzeć swojego przeciwnika?
Nie, no słuchaj, to po prostu uważam, że trzeba się pokazywać, tak, na tych walkach, bo no, żeby być, tak, no wskakiwać nie ma zamiaru, kto wie.
Bo wytłumaczmy, że jedziesz na jaką walkę?
Andrade Akawow, Awako Akawow, tak, Akawow, o Mistrzostwo Świata, więc zawodnik, z którym ja miałem walczyć, a ja bym tam zobaczył go, może być tam, wiesz, fuckera mu pokazał, nie, ty kurna, chodź do mnie, cwaniaczku.
A tak na poważnie, tak jak mówię, no trzeba się pokazywać, trzeba jechać. Będę się widział z panem Andrzejem Wasilewskim, muszę do niego dzisiaj zadzwonić. No i co, no i fajnie było pojechać, tak jak mówię, weźmy Jacka i jedziemy, no Ameryki znowu zobaczyć, stęskniłem się z Ameryką i trzeba pojechać.
Po powrocie mówiłeś o wyjeździe do Dzierżoniowa. Chcesz się trochę tam zamknąć, wyciszyć, czy chodzi tylko po prostu o to, że tam jest Piotr Wilczewski?
Głównie chodzi o to, że jest Piotr Wilczewski, tak? Chcę potrenować znowu troszeczkę, nie mówię długo, bo wiesz, jak nie ma terminu walki, to też nie ma sensu się spinać, nie wiadomo jak. Tutaj jestem, mam trenerów od przygotowania fizycznego i z nimi tam poprawiam rzeczy, które muszę poprawić, a na które nie ma czasu podczas przygotowania, no bo tak jak widziałeś dzisiejszy trening, no to tak naprawdę był taki mocno, no nie był jakiś zajeżdżający, tak? Poprawialiśmy dużo rzeczy, no, na takie treningi nie ma czasu na to, żeby podczas przygotowań, tak? Bo to trzeba zapierdzielać. No tak jak mówię, głównie jest Piotrek, chcę tam pojechać, poznać gym, bo nie byłem jeszcze w tym gymie i potrenować, tak?
To jeszcze chciałem cię zapytać o twoją opinię, bo tutaj dużo osób gdzieś tam się wypowiada w internecie, że Andrzej Gmitruk jakby odchodząc zostawił po sobie mnóstwo tych pięściarzy bez opieki, takich, którzy nie wiadomo gdzie się teraz podzieją. Ty znalazłeś Piotra Wilczewskiego. Jak myślisz, na przykład Artur Szpilka i Zugono, kto byłby dobrym trenerem dla nich?
Kto będzie dobry trener dla nich, to oni wiedzą. Ja nie chcę się wypowiadać na ten temat, bo to nie jest mój biznes. Poza tym, słuchajcie, no jesteśmy, no Andrzej Gmitruk, można powiedzieć, zostawił nas sieroty, ale słuchajcie, no tak jest w boksach, trenerzy się zmieniają, no tutaj tragedia przyszła wielka, no ale mamy po 30 lat, jesteśmy ukształtowanymi zawodnikami, każdy wie, na czym stoi, każdy twardo chodzi po ziemi. Tak jak mówię, no ja nie będę szukał nie wiadomo czego, bo to jest bez sensu, a więc tak jak mówię, no pierwsza myśl to był Piotr Wilczewski jeszcze w takich okolicznościach, że walka miała być za 6-7 tygodni, powiedziałem, że bez sensu szuka nikogokolwiek. No Artur mówi, że szuka kogoś na Ukrainie, tak. No, tak jak mówię, no każdy jest swoim starym okrętem, tak? Ja mam jasną dróżkę, tak ja nie lubię sobie utrudniać życia, tylko lubię sobie je ułatwiać, tak? A więc wiadomo, no czasami trzeba wejść w te trudy i na pewno zmiana trenera i tak dalej, to jest ten trud. Natomiast tak jak mówię, ja jestem w stanie nawet wyjechać do Stanów. Natomiast słuchajcie, ogólnie jest tak. Jest wiele, znam wiele przykładów pięściarzy, zawodników MMA, że jak trenowali w Polsce, mieli polskich trenerów, byli bardzo dobrymi zawodnikami. Jak nagle wyjechali do Stanów i chciało się amerykańskiego snu, no to gdzieś tam nagle zaczęli błądzić. Nie chcę popełnić tego błędu. Mogę mieć trenera w Polsce, Piotrka Wilczewskiego, którego też wszyscy dookoła pewnie krytykują i zdarzało się też dużo słów krytyki. Natomiast ja jeszcze raz powiem jedną rzecz. Pamiętam, jak wyjeżdżam do Miami, do Chico Rivasa na treningi, no to prawdopodobnie ci sami ludzie, co krytykują Piotrka Wilczewskiego, że nie jest żadnym trenerem, krytykowali, mówili, że jadę do zajebistego trenera w Stanach Zjednoczonych, że w Ameryce będę trenował na pewno rozwój, a pojechałem do trenera, który był bramkarzem piłkarzy, był piłkarzem, był bramkarzem, nigdy nie trenował boksu, Otworzył sobie po prostu swój gym, bo miał taką zajawkę i przy nim też się rozwinąłem, a więc tak jak mówię, na spokojnie z tymi komentarzami, opiniami. Jestem z Piotrkiem, dobrze mi jest w tym, ale na pewno będę też chciał robić tak, żebyśmy chcieli tam pojeździć po Stanach na jakieś sparingi 3-4 tygodnie ewentualnie.
Jeszcze powiedz mi, dlaczego cię nie było w Karpaczu, jak trzeba było ratować Artura Szpilkę, czemu nie pojechałeś z nim?
<laughs> Nie, no słuchaj, ja mam, wiesz, dom, mam dom, córeczkę, to wiesz, takie wycieczki, to na wycieczki jeszcze przyjdzie czas, teraz trzeba popracować, na pewno tam Artur trenuje.
Ale boksersko sobie rozumiem sam na razie trenujesz w tej chwili, na przykład w tym tygodniu.
Tak, sam sobie trenuję, wiesz, tak naprawdę mówię, no też sam z boksem dużo nie robię tego boksu, tak samo Piotrek powiedział, żebym też no, nie przesadzał z tym boksem, jeszcze na boks przyjdzie czas, dlatego chcę pojechać do Piotrka i potrenować głównie boks, poszlifować trochę tą technikę, znowu założyć rękawice, poczuć to. No to jest tak jak mówię, no <clears throat> na wycieczki przyjdzie czas, tak, teraz trzeba potrenować. No ja wolę jednak zamiast, ja wolę po prostu w ciszy, spokoju trenować, realizować swoje założenia sam, tak jak mówię, po cichutku, bez fleszy, kamer i takie jest moje założenie i tyle, tak. A tak jak mówię, no Szpila tutaj pojechał do Karpacza, przy trochę się, <laughs> kurwa, to mówię, Szpila, ty wariacie. Trochę się zagalopowali z tymi górami. No i tyle, no mają swój obóz, tak, natomiast to tak jak mówię, ja idę swoim celem, mam tutaj dziecko, ciężko mi tak zostawić dzidziusia na 2-3 tygodnie znowu wyjechać, tym bardziej, że znalazłem wyjazd do Stanów, później wyjazd do Dzierżoniowa, nie wiadomo, czy nie pojadę później do Australii na sparing, bo też jakaś przyszła propozycja, żeby znowu tam do Zakada najechać, ale zobaczę, jeszcze obmyślę to, porozmawiam z Piotrkiem Wilczewskim, czy jest w ogóle jest sens. Chociaż sens sparować jest zawsze, ale no zobaczymy, no temat jest otwarty.
Dobra, dzięki.
Dziękuję.
Zasubskrybuj kanał i bądź na bieżąco.